Witajcie w kolejnym odcinku podcastu Bądź bliżej siebie. Jestem niewystarczająca, jestem głupia, jestem nieperfekcyjna, nawaliłam, spieprzyłam to, nic mi się nie udaje i tak nie dam rady. Nie ma sensu próbować, są lepsi ode mnie. Nie mam szans. Nic z tego, za wysokie progi na moje nogi. Ile razy zdarzyło ci się spojrzeć w lustro i powiedzieć to do siebie? Ile razy powiedziałaś sobie coś dobrego? Odpowiedz mi na pytanie, ufasz sobie? Jesteś wobec siebie troskliwa, wyrozumiała i opiekuńcza tak samo, jak potrafisz być opiekuńcza i wyrozumiała dla innych? Często słyszymy, że powinnyśmy pokochać siebie, ale dlaczego to jest takie ważne? Co się dzieje, gdy nam tego brakuje? Zapraszam Cię do wysłuchania tego odcinka, w którym zagłębimy się w temat miłości do siebie. I właśnie dziś zajmiemy się tym, co do siebie czujesz, kim Ty dla siebie jesteś. Spróbujemy małymi kroczkami rozpocząć podróż do zaprzyjaźnienia się ze sobą. Temat miłości do siebie jest często mylony z egoizmem. Dlatego w tym odcinku postaram się obalić kilka mitów. Pokażę Ci różnicę między miłością do siebie a egoizmem i narcyzmem oraz na własnym przykładzie pokażę Ci, jak miłość do siebie wpływa na życie i relacje. Pewnie jak wiele osób mylnie utożsamiałaś miłość do siebie z egoizmem lub narcyzmem. Ale nie. Miłość do siebie to ani egoizm, ani narcyzm, ponieważ egoizm to postawa, w której kładziesz nacisk na swoje własne interesy, potrzeby i dobrobyt kosztem innych. Działasz w celu zaspokojenia własnych pragnień niezależnie od konsekwencji dla innych. A narcyzm odnosi się do osób nadmiernie zainteresowanych sobą, silnym pragnieniem uznania, poczuciem wyjątkowości oraz brakiem empatii wobec innych. Osoba narcystyczna często ma wygórowane poczucie własnej wartości, oczekuje, że inni będą ją podziwiać lub traktować wyjątkowo. Jak widzisz, obie z tych definicji nacechowane są negatywnym wydźwiękiem. To czym zatem jest miłość do siebie? Miłość do siebie to inaczej samoakceptacja. To pozytywne uczucie, które jednostka odczuwa wobec siebie. Obejmuje akceptację swoich mocnych i słabych stron, przyjęcie siebie bezwarunkowo, troskę o swoje fizyczne, emocjonalne i duchowe potrzeby. Miłość do siebie to zdrowe poczucie własnej wartości i szacunku do samego siebie. To oznacza, że osoba docenia siebie taką, jaka jest, bez prób bycia kimś innym i porównywania się z innymi. Miłość do siebie pomaga radzić sobie ze stresem, z trudnościami życiowymi oraz budować zdrowe i satysfakcjonujące relacje, zarówno ze sobą, jak i z innymi. Jednocześnie nie oznacza egoizmu czy braku troski o innych. Wręcz przeciwnie, osoby kochające siebie często są bardziej otwarte i empatyczne wobec innych, ponieważ czerpią z wewnętrznej siły i zrozumienia siebie. To pozwala im lepiej wspierać innych. Miłość do siebie to pozytywne myślenie, to wybaczanie sobie błędów i docenianie swoich osiągnięć. Widzisz już różnicę? Teraz spróbuj oswoić się z tym, co przed chwilą usłyszałaś.
Na początku pewnie niewygodnie ci z myślą, że masz pokochać sama siebie. Może na początku łatwiej ci będzie mówić o akceptacji albo o przyjaźni samej ze sobą. Ta relacja wymaga czasu, cierpliwości i zbudowania siebie na nowo, ale pozwoli ci lepiej radzić sobie ze stresem, budować lepsze relacje, poprawi twoje samopoczucie, bo gdy brak nam miłości do siebie albo jest niedostatecznie rozwinięta, łatwo popaść w pułapkę negatywnego myślenia, samokrytyki i niskiego poczucia własnej wartości. Jeśli nie lubisz siebie i nie akceptujesz, ciągle porównujesz się z innymi, masz wobec siebie zbyt wysokie wymagania, często odczuwasz niską samoocenę i jesteś bardziej podatna na stres. Trudniej radzisz sobie z porażkami, masz trudność w relacjach, ponieważ szukasz potwierdzenia swojej wartości u innych zamiast u siebie. Znasz to? Ja znam to doskonale. Właśnie tam byłam. Byłam w świecie, w którym sama rzucałam sobie kłody pod nogi, w którym to ja byłam dla siebie największym krytykiem, dyktatorem, sędzią i oprawcą. Mój perfekcjonizm, nierealne wymagania, nieobiektywna ocena samej siebie, ciągłe porównywanie się do innych zaprowadziły mnie na skraj przepaści. I nikt nie mógł mnie przekonać. Każdy mówił, ale zrobiłaś to świetnie, jesteś cudowna. A ja co odpowiadałam? Ale mogłabym to zrobić lepiej. Ktoś mi mówił, jesteś dobrą mamą. A ja mówiłam, ale za dużo czasu poświęcam pracy. Zawsze było jakieś ale. Łatwo powiedzieć o sobie źle, niepochlebnie. Źle wyglądam, mam krzywy nos, jestem za gruba, jestem złą matką, nie osiągnęłam zbyt wiele, Baśka jest ode mnie lepsza, jestem niewystarczająca. Ale powiedz w to miejsce trzy dobre rzeczy o sobie. Trudne, co? Dla mnie na początku też było trudne. Ale ważne jest to, żeby spróbować znaleźć choć jedną rzecz. Tak, ja na początku mówiłam sobie, dobrze dziś wyglądasz, Paula. Tak zaczynałam. Początkowo taki jeden banał na milion negatywnych słów wydawał się totalną głupotą, ale teraz wiem, że był bardzo potrzebny, bo z czasem okazało się, że oprócz tego, że dobrze dziś wyglądam, potrafię powiedzieć, że na przykład zrobiłam dziś świetną robotę, ugotowałam pyszny obiad. A teraz potrafię powiedzieć o sobie, że jestem sprytna, kreatywna, ogarnięta, dobrze zorganizowana, że piszę rewelacyjne teksty, robię inspirujące grafiki, że zrobiłam postęp, że jestem coraz lepsza, że świetnie poradziłam sobie na tej rozmowie. I mogłabym tak wymieniać dalej. A wiesz, po co ci to mówię? Bo chcę ci pokazać, że z ponuraka, który za grosz nie wierzył w siebie, takim jakim byłam półtora roku temu, możesz stać się sobie bliska. Możesz być sobą, żyć pełnią życia i czerpać z niego satysfakcję. Być zwyczajnie szczęśliwa, niezależnie od tego, ile ważysz, czy masz krzywy nos, albo czy tak jak ja przez pięć lat siedziałaś na macierzyńskim i czułaś, że z twojego mózgu zrobiła się gąbka. Możesz, a ja wiem jak. I chcę ci pomóc odblokować twój potencjał. Pierwszym maleńkim kroczkiem będzie myśl, jaką musisz w sobie zaszczepić. Ona da ci siłę.
Miej w nosie to, co powiedzą inni. I pewnie teraz mi powiesz, ale jak to przecież rodzice, sąsiadka, pani ze sklepu, koleżanka z pracy. Stop. Kto za ciebie przeżyje twoje życie? Sąsiadka? Nie, kochana, to ty podejmujesz decyzję. To ty będziesz ponosić konsekwencje. To ty będziesz żyć swoim życiem, nie ktoś inny. Jeśli na przykład boisz się pokazać w sieci ze swoim produktem, który mógłby się stać twoim dochodem pasywnym, na przykład z e-bookiem, bo co powiedzą znajomi? Zatrzymaj się. Weź kartkę, podziel ją na dwie części. Co będzie, jeśli tego nie zrobisz? I co zyskasz, jeżeli to uczynisz? Zapisz odpowiedzi. Jeśli nie wyjdziesz z ofertą, nikt nie dowie się o twoim e-booku. Nikt nie otrzyma wartości, jaką niesiesz. Nie będziesz mogła skorzystać z szansy rozwoju. Nie zarobisz. Co zyskasz? Twoi znajomi cię nie ocenią, a przynajmniej nie z tego powodu. A co jeśli spróbujesz? Twój e-book pójdzie w świat. Być może sprzeda się w ogromnym nakładzie, dzięki czemu ty zyskasz dodatkowy dochód, ale jednocześnie dasz komuś wiedzę, wartość, zainspirujesz go do rozwoju, sama pogłębisz swoją wiedzę i doświadczenie. Dostaniesz wiele pozytywnych opinii i ciepłych słów od obcych osób. I wiesz co? Być może ktoś z twoich znajomych oceni cię negatywnie. Ale wiesz, to dobrze, bo wtedy już będziesz wiedziała, że nie jest to osoba, z którą relacje powinnaś pielęgnować. Chcę ci przez to powiedzieć, że nasza strefa komfortu, którą uważamy za bezpieczną, często jest pozorna, a dopiero wyjście z niej pokazuje, co faktycznie jest po drugiej stronie. I nie mówiłabym ci tego wszystkiego, gdybym sama tego nie doświadczyła. Lęk i obawy towarzyszyły mi każdego dnia. Nawet nie myślałam o tym, żeby próbować. Byłam mistrzynią negatywnego myślenia. Ale wiesz, przyszedł kiedyś ktoś i podał mi rękę i powiedział: spróbuj, co masz do stracenia. I wiesz co? Faktycznie, do stracenia nie miałam nic. Mogłam jedynie zyskać, a w najgorszym razie powiedzieć, no dobra, nie wyszło, ale i tak się odważyłam, więc jestem na plus. Chcę ci przez to powiedzieć jeszcze jedno i na pewno jak się głębiej nad tym zastanowisz, to miałaś tak samo. Ja prawie całe dorosłe życie robiłam coś dla kogoś, żeby spełnić czyjeś oczekiwania, czyjeś standardy, czyjeś wyobrażenia o tym, co jest dla mnie dobre, a co nie. I wiesz co? Po wielu latach szarpania się samej ze sobą, walenia głową w mur, doszłam do wniosku, że wszystkich nie zadowolisz. Zawsze znajdzie się ktoś, kto powie ci, że zrobiłaś coś źle. Dlatego jedyną osobą, która wie najlepiej, co i jak robić, żebyś była spełniona, jesteś ty sama. Dlatego to ty musisz dokonać kalkulacji, zweryfikować, co jest zgodne z twoimi wartościami, jakimi drogami chcesz do nich dążyć. I znowu, jeśli się boisz opinii innych, powiem ci jedno.
Bierz do siebie tylko opinie ludzi dla ciebie ważnych, którzy dmuchają w twoje skrzydła. Bierz to, co cię wzmacnia, to, co czujesz, że ciągnie cię w dół, odrzucaj. A jeśli ktoś ci powie, że dbanie o siebie jest samolubne, to pamiętaj, że ignorowanie własnych potrzeb prowadzi do wypalenia i frustracji. Kim chcesz być za pięć lat? Spełnioną siebie kobietą, dumną z tego, w jakim miejscu swojego życia jest? Czy wypaloną, sfrustrowaną, smutną, zdołowaną życiem? Dbanie o siebie nie jest egoistyczne. Pozwala nam być lepszymi ludźmi. Jest kluczowe dla rozwoju osobistego. I ta relacja, przyjaźń ze sobą nie oznacza, że uważamy się za idealnych. Przeciwnie, ona oznacza, że akceptujemy siebie właśnie takimi, jakimi jesteśmy, z naszymi wadami i zaletami, ale jednocześnie jesteśmy gotowe pracować nad sobą i się rozwijać. Sprawia, że jesteśmy pogodniejsze, bardziej otwarte na dobro, na radość, na miłość. Jesteśmy bardziej skłonne do wybaczania, do rozwiązywania konfliktów w sposób konstruktywny. Jesteśmy bardziej zadowolone, spokojne i spełnione. Dlatego przyjrzyj się swoim relacjom ze sobą. Zrób ten krok. Pomyśl, jaką rolę pełnisz w swoim życiu. Jesteś obserwatorem czy aktorem na scenie życia? Kim jesteś? Jakie masz wartości? Jakie są twoje granice? Jak chcesz żyć za pięć lat? Co ostatnio zrobiłaś dla siebie? Jak do siebie mówisz? Zwłaszcza to ostatnie pytanie, a raczej odpowiedź, jakiej udzielisz, ma wielkie znaczenie dla kształtowania przekonań, które będziesz miała na swój temat. A przekonania, te negatywne przekonania, które wyrobisz niepochlebnymi myślami o sobie, są jak chwasty, głęboko zakorzenione w naszej głowie, które skutecznie utrudniają nam wyznaczanie i realizowanie celów, zwłaszcza tych długoterminowych. Obserwuj siebie, swoje myśli i zachowania. Zachęcam Cię, abyś te przemyślenia i obserwacje zapisywała, bo to pomoże Ci bardziej świadomie smakować życie. Przestań ze sobą walczyć, bo jesteś sobie najbliższa. Bądź dla siebie czuła i empatyczna. Zaakceptuj swoje uczucia i potrzeby. Pamiętaj, przyciągasz to, na czym się skupiasz. Koncentrując się na negatywnych aspektach swojej osoby, pielęgnujesz te przekonania i stają się mocniejsze i trudniejsze do wyplenienia. Przestań pielęgnować swoje wady, przestań narzekać i użalać się, bo wtedy karmisz te swoje negatywne przekonania, a to krótka droga do blokad. I najważniejsze, co również mnie kiedyś blokowało, nie traktuj swoich błędów i niepowodzeń jak czegoś złego, bo to one są twoją lekcją, są częścią ciebie i drogowskazem, który prowadzi cię do rozwoju.
Ja dzisiaj jestem wdzięczna za pracę, która doprowadziła mnie na skraj załamania emocjonalnego. A wiesz dlaczego? Bo dzięki niej jestem dzisiaj w tym miejscu. W pracy, którą kocham, która daje mi rozwój, w życiu, które przepełnione jest pozytywnym myśleniem i wdzięcznością, w życiu bez narzekania, w życiu pełnym nadziei i wiary. Pomyśl, czy w szkole wolałaś być krytykowana i zawstydzana, gdy się czegoś nie nauczyłaś? Czy w pracy lubisz, jak na ciebie krzyczą? Motywuje cię to do działania? A może wolisz pozytywne wzmocnienia, kiedy ktoś poklepie cię po ramieniu i powie ci, wiesz co, nie o to mi chodziło, ale przejdziemy przez ten temat razem, pomogę ci znaleźć właściwy kierunek. To czemu sama do siebie w taki sposób nie powiesz? Przestań się biczować, spójrz na siebie życzliwym okiem, poklep się po ramieniu i powiedz sobie, dobra, nie wyszło, ale idziemy dalej, pomogę ci znaleźć właściwy kierunek. Koncentruj się na tym, co jest dla ciebie dobre. Wsparcie i życzliwość, które sobie okażesz, zapewni ci lepsze rezultaty, pomoże ci znaleźć motywację i wytrwałość. Drogą do harmonii i spełnienia jest właśnie ta czułość i przyjaźń, o której mówię w tym odcinku. Mam nadzieję, że udało mi się pokazać Tobie racjonalne argumenty i dostrzegłaś potencjał w życiu w zgodzie ze sobą i przyjaźni ze sobą. Możesz zacząć swoją własną pozytywną relację ze sobą już dziś, ale pamiętaj, że jest to proces, który wymaga czasu i cierpliwości oraz uważności. Nic nie stanie się z dnia na dzień. Na początku proporcje między tymi negatywnymi komunikatami a pozytywną afirmacją i świadomym myśleniem będą zaburzone. Potrzeba czasu i praktyki, aby je wyrównać. Daj sobie ten czas. Zwracaj na siebie większą uwagę. Prowadź dziennik, zapisuj swoje obserwacje, wracaj do tych notatek, porównuj je ze sobą na osi czasu. Nie patrz na to, jaka powinnaś być. Zastanów się, jaka chcesz być. Ustal swoje standardy i żyj zgodnie z nimi. Pamiętaj, możesz być nieidealna. Możesz być sobą taką, jaka jesteś, bo jesteś w procesie rozwoju, na drodze do bycia swoją własną cheerleaderką. I nawet jeśli jeszcze nie jesteś w pełni przekonana, że możesz zaakceptować i polubić siebie, poczekaj. Przyjrzyj się tej myśli za jakiś czas. I chcę cię zostawić z jeszcze jedną refleksją. Czy facet, z którym jesteś, mąż, za którego wyszłaś, w momencie, gdy podejmowałaś tę najważniejszą decyzję, że idziecie razem przez życie, czy on był wtedy idealny i perfekcyjny? A może zaakceptowałaś go takim, jakim jest, z jego wadami i zaletami? Spróbuj dziś tak spojrzeć na siebie. Dziękuję Ci, że byłaś ze mną w tym odcinku. Mam nadzieję, że zainspirował Cię i pomógł zrozumieć, jak ważna jest miłość do siebie. Mam nadzieję, że dzięki temu odcinkowi spróbujesz zrobić swój pierwszy krok na drodze do przyjaźni ze sobą. Teraz zrelaksuj się. To tylko dwie minuty. Wsłuchaj się w muzykę, poczuj siebie.
Mam nadzieję, że udało Ci się odprężyć. W następnym odcinku będę chciała porozmawiać z Tobą o emocjach. Będzie gorąco. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Ściskam Cię, przesyłam Ci moc dobrej energii i wiary w siebie.